Ua! <laughs> Chwała wielkiej Tartarii. Pozdrawiam słowiańskie plemię. Dzisiaj będzie o... Hmm, znowu będzie gadanie. Ja! Dziad pokazuje znaki. No ale jak tu nie pokazywać? Dzisiaj będzie o żywym srebrze. Sami do tego byście doszli. Jak wpiszecie na Google żywe srebro, to to co zobaczycie. A jest to określenie, no dzisiaj tak się mówi na dzieci A D H D. <laughs> Ale wcześniej to, to, co chcą, żebyśmy zapomnieli, to jest określenie rtęci w alchemii i jej pochodnych. I o tym właśnie dzisiaj będzie, o żywym srebrze. Zapraszam. Kiedy słyszycie słowo rtęć, jakie myśli cisną wam się do głowy? Niebezpieczeństwo, trucizna, strach. Tyle w nas włożono odnośnie rtęci, żeby budziła lęk, a ze szkolnych podręczników wiemy, że opary rtęci mogą spowodować nieodwracalne szkody dla zdrowia. Istnieje nawet odpowiedzialność karna za przechowywanie rtęci. To w Rosji, a ciekawe jak jest w Polsce. Zapewne ostrzej do tego się podchodzi jeszcze. Ale dlaczego rtęć jest tak demonizowana? Dlaczego dziś robi się wszystko, żebyśmy mocno bali się nawet do niej zbliżyć? Może dlatego, żebyśmy, nie daj Bogi, nie zrobili tego, co pokazuje Kramoła. Nasi przodkowie doskonale znali rtęć, przypisywano jej magiczne właściwości. Stop. Według podań oficjalnej łże historii była używana rtęć w procesie złocenia kopuł cerkwi i pałaców w Rosji, od czego złotnicy mieli padać jak muchy. I dalej kontynuuje Kramoła, aktywnie używano jej w alchemii i medycynie, z jej powodu podbijano miasta i państwa. Wielki Chan miał najechać miasto Ferganu tylko dlatego, że zaczęło wydobywać rtęć. Według Pliniusza Rzym w starożytności kupił w Hiszpanii cztery i pół tony rtęci. Przez wiele wieków rtęć używano i utożsamiano z kamieniem filozoficznym.
Dajcie mi morze rtęci, a zmienię je w morze złota. I to cytat nie z jakiegoś tam alchemika, ale z nestora klasycznej fizyki, Izaaka Fleischfarba, wróć, Izaaka Newtona. Poświęcił on trzydzieści lat swojego życia na poznanie alchemii, a w szczególności alchemii rtęci i jej właściwości, a wszystkie wnioski, do których doszedł, zaszyfrował, jak to zwykło czynić plemię bankierskie. Jeszcze do drugiej połowy dwudziestego wieku rtęć używano w różnych procesach produkcyjnych, w medycynie i różnych innych strefach życia, ale w pewnym momencie się to zmieniło. I teraz jest rtęć metalem zabronionym. Od siebie dodam, że mimo że była szeroko używana rtęć, to nie był na niej oparty oficjalnie żaden proces pozyskiwania energii, ani żaden proces przemysłu zbrojeniowego, przynajmniej oficjalnie, tak w starożytności, jak i w nowożytności.
Нашей страны, так и планеты.
Dlaczego tak mówię? Ponieważ w jednym z ostatnich U-bootów łodzi podwodnych wysłanych do Japonii przez trzecią Rzeszę, która to broniła się dłużej Japonia niż Trzecia Rzesza, w tak skrajnie ograniczonej przestrzeni łodzi podwodnej wysłano dwadzieścia sześć ton rtęci, którą przejęli finalnie Amerykanie.
В какой-то момент
Skoro żaden strategiczny proces przemysłowy nie był oparty na rtęci, to po cóż było ją wysyłać i marnować e, tak cenną przestrzeń na okręcie podwodnym?
если ртуть настолько то как это не замечали на протяжении многовековой истории?
Kramoła na to odpowiada.
Более двадцати
Ponieważ nauce wiadomo, że rtęć posiada antygrawitacyjne właściwości, a magnetyczne pola działa na nią tak, że uruchomiony w ten sposób silnik napełniony rtęcią jako uzwojeniem zaczyna się kręcić coraz szybciej i szybciej.
получают дистилляции. Есть просто раскалить и потечет.
Dzisiaj ciężko się natknąć na wyniki badań i dane na ten temat, bo ktoś już ocenił, że wykorzystanie rtęci w silnikach może grozić odkryciem prawideł silnika antygrawitacyjnego, silnika wolnej energii i utajnił to.
Способ ртути
Ale myśmy to znaleźli.
соединению с веществами.
W latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku pracami nad rtęcią zajmował się Spartak Michajłowicz. I jemu udało się skonstruować wirowy silnik bezwładnościowy, w którym wirującą z wielką prędkością rtęć tworzyła kilkukilogramowy wektor ciągu.
Опасных Например,
I w tym przydługim wstępem zapraszam Was, drodzy widzowie, na rozważania o przedresetowych i tuż poresetowych źródłach światła, źródłach siły.
известно, что надеждой. Посмотрите.
A kto ciekawy dalszego ciągu filmu Kramoły, bądź równie ciekawy albo jeszcze bardziej ciekawych innych odcinków, to przypominam, że w linku jest zalinkowany ten film, a Kramoła ma tłumaczone napisy włączane, włączane w pasku nawigacji, prawie tak dobre jak napisy dziada, a może i lepsze.
Ничего. И не боится Но если эта ртуть не опасна, пугает. Разбираться. Иные свойства ртути не только исследовали. Например, в СССР в годах среди радиолюбителей
Trzeba je tylko kliknąć. Kramoła ma ponad milion subów, ile ma teraz nie wiadomo, bo YouTube zasłania i to nie są puste suby.
в девятом году в журнале «Радио».
Недавно один
Tym samym także zachęcam, a my obejrzyjmy to, co przygotował Celnozor i jego ekipa.
сделал антенну с использованием. Показали, что антенна.
Drodzy widzowie, dziś przyjrzyjmy się oświetleniu światłu, które używano sto, sto pięćdziesiąt, dwieście lat temu do oświetlania. Ja chcę dodać swoje pięć groszy w temacie, który jest już szeroko omawiany wśród badaczy faktycznej przeszłości. Spójrzcie na te przepiękne iluminacje z czasów koronacji cara na Kremlu. Tak samo było około sto pięćdziesiąt lat temu, tylko jeszcze więcej światła było. Co prawda zdjęć robionych nocą z dziewiętnastego wieku bardzo proporcjonalnie mało przetrwało do naszych czasów, lecz istnieją opisy i przekazy, rysunki i ryciny urządzanych wtedy iluminacji. Tym niemniej przyjrzyjmy się tym unikalnym zdjęciom. Staje się jasne, że było elektryczne oświetlenie, a na jakich zasadach ono działało. Jednoznacznie nie był to prąd przemienny, a jaka była to energetyka? Jak myślicie?
Было освещение городов, было атмосферное.
Aleksy Kungurow omawiał temat iluminacji katedry Izaaka. Oczywistym jest z tych przekazów i z nielicznych zdjęć, które przetrwały, że funkcjonowało oświetlenie miast, że funkcjonowała elektryczność atmosferyczna. Były bezprzewodowe tramwaje i ciekawe jest, na jakich zasadach one, ta energetyka działała. Jednoznacznie nie była to elektryczność prądu przemiennego, która obecnie mamy w domach. Nie była także elektryczność dostarczana jak dziś przewodami, czyli najprawdopodobniej była to elektryczność bezprzewodowa, oparta na rtęci.
Почему я так думаю?
Dlaczego ja tak zakładam? Ponieważ była to najprostsza technologia, prawa fizyki od tamtego czasu nie zmieniły.
На те времена и самая простая технология.
Najprostsza nie oznacza, że władamy nią dzisiaj, co akurat świadczy o nieliniowym rozwoju technologii i białych plamach w jej rozwoju i w jej, w naszej historii, a także o odgórnym, centralnym sterowaniu rozwoju technologicznego to świadczy.
Что-то светиться очень слабым уровнем. Вам, так Вот пример, вот к чему За счет чего было Московский Кремль, который постепенно
O, do czego służyły, dlaczego służyły te słupy?
Эльфиева башня.
Spójrzcie, jaki reflektor.
Почему? Откуда эти шары?
Tak, to tylko obraz. Niemniej, czy naprawdę wiek dziewiętnasty to w obrazach wysyp fantastyki i science fiction?
Да, с лампочки, свечки. Терли там что-то обо что-то. Посмотрите.
Oto wieża Eiffla.
Купола.
Skąd taka ilość światła, takie natężenie lamp gazowych, myślicie?
Это просто для красоты?
Nie dają mi spokoju te kule, te sfery na narożnikach. Czy one były tylko jako ozdobniki zakładane, jak nas się przekonuje?
Вот эти вот фигурки.
A my, drodzy widzowie, przenieśmy się o kilka filmów do przodu i odkryjmy zagadkę przeciwwag i kul zakładanych, jak nam mówi oficjalna nauka, dla ozdoby. Popatrzmy, czym były one faktycznie.
То, чем могут быть эти шары, эти крестики и так далее.
Говорят, один чудак как-то попробовал прикрутить к телевизионной антенне два градусника. Где-то он вычитал, что ртуть может многократно увеличивать чувствительность телеприемника. Оставалось только
Bezprzewodowe oświetlenie z przeszłości.
В настоящее время в разделе объявления о продаже антиквариата присутствует объявление о продаже какие-то фарфоровые орехи с металлическими петельками и странными отверстиями для маленьких жучков.
Artykuł TechDancera, udźwiękowienie globalnej Wapros, a badań dokonywał celnozor. Tłumaczenie dziad. Obecnie w działach sprzedaży antykwariatów można znaleźć takie oto przedmioty.
Или, например, эти же изделия, но уже полного, отлитые из непонятного металла.
Są to porcelanowe, owalne sfery w kształcie orzechów, jajek.
Догадайтесь, что это? Это не посуда, не шкатулка и не лайт-версия пчелиного улья.
Mają dziwne otwory i metalowe zawiasy lub ośki i wnętrze odlane z nieznanego metalu.
Это обычный противовес для старинной люстры.
Zgadnijcie, co to. To nie są szkatułki, nie zastawa stołowa, ani uproszczona wersja pszczelego ula. To oficjalnie zwyczajna przeciwwaga używana ze starymi żyrandolami. Kolejne pomylone słowo, u nich w Rosji lustro to żyrandol. Interesująca rzecz, nazywają to przeciwwagą do lamp. Ja go trochę rozkręciłem, zdaje się, że to celnozor mówi. Ale on dalej nie daje się rozkręcić zupełnie. Magnetyzujemy, sprawdzamy, czy przyciąga. Trochę przyciąga. Czym jest ta magnetyczna przeciwwaga? Może tylko budowa przyciągać. Budowa jest trochę za skomplikowana jak dla przeciwwagi, czyli czy, przeciwwaga, czyli czegoś, co ma ciążyć i więcej funkcji oficjalnie miało nie mieć. Tu widzimy otwór, jakby dla wentylacji. Co wewnątrz nie wiem, bo gwint nie daje się odkręcić.
Буду держать вас в курсе, что это такое.
Это обычный противовес для старинной люстры.
To zwyczajna przeciwwaga stosowana razem z zabytkowymi żyrandolami.
Сразу же вопрос, а для чего
A czy ktoś z Was widział takie żyrandole i ciśnie się pytanie, po co świni siodło?
этот противовес? В сети есть даже информация, что в театре опера Гарнье в конце девятнадцатого века из-за падения этих противовесов произошел несчастный случай, который стал основой одного из сюжетов спектакля оперы «Противовесы к театральной люстре, которые весили несколько тонн.
W ówczesnej prasie nawet jest wzmianka, że z powodu tych przeciwwag w paryskiej operze Garnier zdarzył się właśnie z ich powodu nieszczęśliwy wypadek. Posłuchajcie, po co były przeciwwagi teatralnym żyrandolom, które ważyły kilka ton.
Если висели на улице, то можно понять, для чего
No jeśli by te żyrandole wisiały na zewnątrz, wystawione na wiatr i podmuchy, to można by to zrozumieć, ale wisiały wewnątrz budynku i nawet jeśli w dużych pomieszczeniach wisiały, to tworu tam, przeciągów tam nie było.
в помещении. Даже если в большом помещении, как театр, все равно ветров там нет. Кроме того, утяжелять театральные люстры противовесами вообще противопоказано.
Poza tym obciążać takie żyrandole jest bez sensu, bo dowolne belki stropowe mają określoną wytrzymałość i spójrzcie na te wnętrza.
Любые потолочные балки и кронштейны имеют предел прочности. Так в чем же секрет фокуса?
A więc czemu te przeciwwagi służyły? Minęły dwa dni. Celnozor dał radę odkręcić.
Противовес. Магнитный материал. Хотя выглядит как что-то зеленое.
Przeciwwaga. Materiał wskazuje właściwości magnetyczne, chociaż wygląda jak coś zielonego.
То есть даже не могу сказать. И зеленая ржавчина.
Zielony nalot utleniony to tak jakby miedź się utleniała, ale nie mogę dokładnie określić, mówi autor.
То есть явно есть медь. А вот, вот он зеленый. Не знаю, как цветопередача камеры, но вот тут вот зеленая ржавчина.
I wewnętrzne części też się nie magnesują.
А те места, которые задеты, если их потереть, то они желтые.
Jeżeli je się potrze, są żółte, to też wskazuje miedź bądź brąz.
Дальше вот это тоже магнитит. Странно. И тоже магнитится внутри штука.
Вот я его разобрал.
Proszę zobaczyć, rozebrałem przeciwwagę, odciąłem, żeby poddać analizie kawałek.
Отпилил для химанализа.
Wygląda jak stal.
Выглядит как сталь. Но вот зачем просто противовес делать таким сложным?
Ale w jakim celu przeciwwagę tak komplikować te, tak komplikować jej budowę?
Слишком сложная вещь для противовеса.
Te szeroki otwór, a tu wąski.
Причем тут широкий диаметр, а тут маленький.
I liczby są trzynaście.
И цифра тринадцать. Это явно цифра тринадцать. Зачем она?
Po, po co ktoś numerował to?
Выглядит как сталь.
Także wziąłem fragment do analizy, odciąłem.
Кусочка.
Oczywiście przeciwwagi są po to, żeby żyrandolowi niezbędne było opuszczanie w dół i z powrotem do góry. Ironizuje sobie globalny wopros. A po co było to rzekome opuszczanie i taka konstrukcja? Zapewne po to, żeby zapalać i gasić, może jeszcze w celu odkurzenia żyrandola mogło to być.
Лампа. Для театральной люстры это полный нонсенс.
A na opuszczanie i podnoszenie mogę się zgodzić tylko pod warunkiem, że źródła światła były lampy naftowe, a skoro tak, nie było to dla teatralnych żyrandoli. Taka konstrukcja jest absurdalna, bo jeśli źródłem światła w tychże żyrandolach były świeczki albo lampy naftowe, to przy takiej ilości źródeł ciepła byłoby tam jak w saunie, a i sufit by się okapcał, więc malowanie konieczne byłoby dwa razy w tygodniu. W przypadku żyrandoli domowych problemy były te same, ale na mniejszą skalę. Oczywiście, że lampy naftowe mogły być także podwieszane pod sufitem. Na przykład moje dzieciństwo przypadało na lata siedemdziesiąte dwudziestego wieku, wtedy przerwy w dostawie prądu zdarzały się często, mówi autor. Na taki przypadek właśnie w domu była lampa naftowa i nawet nafta była w sprzedaży powszechnej. Niektórzy sąsiedzi mieli lampy naftowe zawieszone pod sufitem, ale nie przypominam sobie, żeby na tych lampach naftowych z mojego dzieciństwa był jakikolwiek abażur czy klosz ozdobny. I były wypadki, że od temperatury wytwarzanej przez lampę naftową nieopatrznie postawioną na parapecie pękała szyba. Ale dlaczego ja to wszystko opisuję? Dlatego, że wpadł mi w ręce katalog reklamowy z dziewiętnastego wieku, katalog sprzedaży żyrandoli i części zapasowe do nich. Jest tam pokazanych dwadzieścia różnych żyrandoli i wszystkie one są elektryczne.
Любой керосиновый фонарь несовместим с абажуром, и у некоторых видно, что под абажуром висит кольцо для поднимания и опускания.
I pod niektórymi z nich wisi pierścień umożliwiający opuszczanie i podnoszenie. Jednak są pewne dziwne rzeczy.
Первым вопросом являются провода.
Jeśli będę w błędzie, poproszę elektryków o zwrócenie mi uwagi, mówi autor. Na rysunku poglądowym żyrandole nie mają linek, na których wiszą, tylko są zawieszone bezpośrednio na przewodach elektrycznych, jak widzimy.
Замыкания уже очень скоро, если люстру поднимать.
Czy pytanie, czy długo wytrzymają przewody takie zginanie przy podnoszeniu i opuszczaniu? Ciężkie przewody. Yy, przepraszam.
A to dykty ciężkie
Cienkie przewody, ciężkie żyrandole. Z mojej wiedzy dawne osobistej, dawne przewody były robione, dawna instalacja elektryczna w domach była robiona z aluminium, które jest to bardzo mało plastycznym i bardzo mało kowalnym materiałem. Po prostu łatwo się kruszy, łamie.
Провода, идущие
Kolejne pytanie, skąd wychodziły przewody do lamp? Bo w samych lampach otworów technologicznych do poprowadzenia przewodów nie było.
даже
A skoro żyrandole były wykonane z taką maestrią, to zapewne nie ominęliby takiego jednego istotnego otworku.
а все лампы использовались тросы
Więc wywód jest prosty. Wszystkie lampy w abażurach były bezprzewodowe. Warianty lamp oznaczone od cztery do sześć są wykonane kombinowaną techniką. To znaczy wyższy rząd lamp był włączany włącznikiem, jak u nas obecnie, i zasilany przewodowo, a niższa lampa była włączana przez opuszczanie i podnoszenie jej na tych linkach bądź łańcuszkach.
как у нас
I w momencie zbliżenia się lampy do przeciwwagi, przeciwwaga zaczynała oddziaływać na lampę i lampa zaczynała świecić.
в том, что лампы до какого-то порогового значения он начинал на нее чем-то воздействовать, а она начинала светиться.
Do какого-то порогового значения он начинал на нее чем-то воздействовать, а она начинала светиться.
А чем он так мог воздействовать?
А чем он так мог воздействовать? Смотрим.
Смотрим.
No to spójrzmy na katalog reklamowy lamp i części zamiennych do nich.
Этого каталога.
Jak widać, większość z przeciwwag ma kółka, a z autopsji widać, że każda przeciwwaga ma dziurki, a nie ma tych dziurek odwzorowanych w katalogu, bo artysta rysujący uprościł sobie zadanie i po prostu ich nie odwzorował.
Видно, на большинстве противовесов есть которые закрывали когда-то отверстия. Скорее всего, упростил себе работу и на некоторых противовесах
Ale do czego one były potrzebne, te dziurki?
а по факту они на всех.
Do wnętrza przeciwwagi nalewano przez te dziurki jakąś ciecz.
Но для чего они были нужны? Значит, в противовесы наливали какую-то жидкость. Варианты против...
Modele przeciwwag numer jeden, dwa i trzy miały przez całą swoją długość wtopioną rurkę, żeby poprowadzić kabel, ale sama obudowa przeciwwagi była hermetyczna. To, że nie nalewano tam wody, wiemy, ponieważ dowolny metal waży więcej niż woda, a więc bez sensu byłoby obciążać lżejszą substancją te przeciwwagi. Chociaż w oficjalnej wersji mówiącej, że to niby przeciwwagi, ale nie takie niedorzeczności promowali oficjalnie. Na rysunkach dziesięć i trzynaście widzimy, że woda mogłaby wyciekać z dolnych części porcelanowych przeciwwag, a więc woda odpada i jakaś ciecz. Produkty naftopochodne i kwasy także ze zrozumiałych przyczyn nie wchodzą w grę, więc czym mogli to napełniać? Co mogło być cięższe od metalu kolorowego?
А что еще могли туда заливать?
Już nie pierwszy raz podpowiedziało nam to i nieumyślnie samo narzędzie Google'a, bo dziś dysponujemy skanerami i tłumaczami tekstów.
Чтобы вещество было тяжелее, либо керамики. Ответ уже в который раз с завидным упорством лезет и не замечать его все сложнее и сложнее.
I kiedy zaczynasz patrzeć na przetłumaczony tekst o tematyce techniczno-elektrycznej, zaczynają pojawiać się niezrozumiałe słowa, takie jak
Но в этот раз подсказку дал сам умышленно. Как хорошо, что сейчас есть софт для сканирования текстов и перевода.
ołowiane kule,
Любое изучение печатных изданий среднего объема десять-пятнадцать минут.
podstawowy bazowy kształt z ołowiu, ołowiowe światło i tym podobne wyrażenia.
Когда загружаешь отсканированный
Wszędzie przewija się słowo ołowiane, bez znaczenia czy po angielsku, czy po francusku.
девятнадцатого века Translate, начинают вылезать непонятные словосочетания, такие как оловянные шары, первичный оловянный оловянный свет и тому везде есть слово оловянный, причем без разницы в английском или французском.
Dalej jest jeszcze ciekawiej. Kilka razy spotkałem się z określeniem ołowiowo-rtęciowa mieszanina, ale ani razu w kontekście elektryczności. W poszukiwaniach Google'a wyszło jeszcze jedno słowo: ołowiano-cynkowy amalgamat, używany do nasączania elektrod.
Дальше больше. Несколько раз словосочетание смесь, но
i maszynek elektrycznych w celu wzmocnienia ich działania. Najbardziej zdatna do tego jest tak zwana kinmajnerowska mieszanina, która składa się w dwóch częściach z rtęci, w jednej części cynku i jednej części ołowiu.
Наиболее употребительная и пригодная для этой цели так называемая кинмайнеровская амальгама состоит,
I dalej, ołowianą rtęciową mieszankę należy przechowywać w specjalnym naczyniu, ale nawet w nim ona traci swoje właściwości.
но даже в нем она теряет свои свойства. Оловянно-ртутную амальгаму использовали в...
I tę samą mieszaninę używano w kościołach katolickich do wydobywania, ukazywania energii Jowisza, Jupitera.
Можете сами погуглить. Оловянно-ртутная
I tak dalej, i w tym stylu idą cytaty.
температуры плюс пятьдесят
Możecie sami poszukać na Google. Ołowiano-rtęciowa mieszanina zachowuje stan płynny do temperatury pięćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza.
на серебряная амальгама. Silver Amalgam, английская. Amalgame de Argent, французская.
Dalej tłumacz jeszcze podaje amalgamat rtęciowo-srebrny, amalgame de argent, to z francuskiego, rtęciowo-żółty amalgamat, złoty amalgamat, amalgama de ore z francuskiego, rtęciowo-ołowiana amalgama, ołowiano-cynowa amalgama, tain, to i po francusku, i po angielsku kolejna nazwa na ołowiano-rtęciową mieszankę. Amalgamat znaczy połączenie. A więc jest już jasne, bo nie ma takich zbieżności i przypadków w językach indoromańskich.
Интересная форма. Организуется какой-то энерговихрь. Вот тут есть зазор.
Tu jest przerwa, odstęp i występuje luz. I to nieprzypadkowo było zrobione, mówi Celnozor. Tu mamy jeszcze dwa otwory, które nie są konieczne, gdyby to coś miało pełnić funkcję tylko li przeciwwagi.
Два отверстия, второе явно ненужное. Мне кажется, что это для ртути. Химанализ я покажу потом, что он дал. Он ничего не дал. Я вот тут взял химанализ, спилил.
Później pokażę Wam, co wyszło z analizy chemicznej, spektrograficznej materiału, ale od razu powiem, że niczego konkretnego ta analiza nie dała.
Для ртути. Потому что это единственное объяснение вот этому отверстию, вот этой сложной форме. И тому, что вот он вот так вот висел вот за эти штучки.
Stąd odpiłowałem kawałek przeznaczony do analizy.
Висел под люстрой. И он, ну, зачем он на, на люстре?
Za te haczyki to wisiało.
Что он противовешивал?
A dalej autor mówi, że jeżeli miał być przeciwwagami, jak mówi, zakłada oficjalna wersja te rzeczy his- historii, i miały być y, niczym nie napełniane, to są ciut za lekkie w stosunku do żyrandoli ważących od dziesięciu do piętnastu kilogramów.
dla których to rzekomo one miały pełnić, spełniać funkcję przeciwwag. Według autora to urządzenie specjalnie miało taki kształt, żeby mieszanina rtęciowa, tak zwany amalgamat, przyjmowała formę nadawaną przez naczynie, to znaczy elipsoidalnej sfery, a po słowiańsku po prostu skorupki jajka, i żeby kręciły się strumienie eteru po rtęci ułożonej w ten kształt. I podniesienie, zbliżenie rtęci w kierunku do odbiorników umieszczonych w polu elektromagnetycznym powodowało przepływ energii i świecenie tych kul, które my dziś bierzemy za żarówki, a które nie wiemy, czym tak naprawdę były, ale świeciły dzięki rtęci umieszczonej w polu magnetycznym.
Смысл слова «тайник». Место гаммой. У нас, может быть, лет эдак, ну, сто назад оно тоже имело это же значение, но потом слегка трансформировалось, а скорее всего нас зачаромутили. Так что приходим к выводу, что эти противовесы — это и есть наши хорошо известные по прошлым статьям эфирные конденсаторы, только в малом масштабе.
Jak ktoś dociekliwy, to dojdzie do analizy w następnym filmiku autora. A więc globalny wopros podsumowuje filmik Celnozora. Te przeciwwagi to te same kondensatory energii eteru,
И внутри их была ртутная амальгама. При приближении газоразрядной лампы к ним она начинала давать свет.
tylko że nas przez ostatnie sto lat tak omotali, oczaromotali, że nie pamiętamy, nie kojarzymy, że to te same szyszki, co na budynkach, na elektrowniach wolnej energii, na
И секрет наших эфирных конденсаторов, наверное, сейчас очень близок к разгадке.
Известно, что обладает способностью
elektrowniach energii eteru, tylko tu widzimy je w małym rozmiarze, zmniejszone do potrzeb pomieszczeń wewnętrznych.
таким образом, что крутящийся механизм двигателя начинает ускоренно вращаться сам по себе от соприкосновения с этим веществом.
I te całe dochodzenie bardzo nas zbliżyło do rozwiązania zagadki kondensatorów elektryczności opartej na eterze.
Сегодня найти исследования на эту тему не так уж просто. Кто-то уже оценил все перспективы, связанные с ртутью, по достоинству все разработки в сфере использования двигателя.
Takie przeciwwagi widzimy też wcześniej w dziejach, są upamiętnione na grafikach Piranesiego.
При
A elektrycznymi łodziami Dodge'ów zajmiemy się następnym razem. To tylko takie zajawka.